Melduję wykonania za... Fajniej się przyjmują.
Aga, muszę się ciebie zapytać jeszcze, ten jest ci za ciepło, ja wyłączę ten może piecyk, bo nam tutaj jest okej.
Jest okej. Jest okej. Nie, nie jest mi za ciepło.
Tak?
A tobie?
Aha, no to dobra. Nie, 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 tylko się pytam.
Nie jest za ciepło? Jest okej.
Dobra, dobra, dobra. <laughs>
Tutaj mam y, dermorollerki. Dermoroller, lo, dermorollerki. Roller, lo, roller, roller, roller. Tak. <laughs> Nie śmiej się ze mnie! Dermo lore, lore. <laughs> Nie, nie wypowiem. Okej. Okay. Dermo roller, rollerki. Dermo rollerki. Dermo rollery. Nie wiem, czy kamera odda ten kolor, ale on jest taki brzoskwiniowo moler... Moler, dobra, jeszcze raz. W tym roku Calvin Klein... Clown. W tym roku Calvin Klein... Cicho! Cicho! Linia trzech wód perfumowaty, perfumowatych.
Dobry masz początek dzisiaj.
<laughs> No, okej. Okay. W ciągu dwóch lat. Tak. W ciągu dwóch lat. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was we vlogu. Yy, wracamy z zakupów. Byliśmy po takie malutkie zakupy do ramion na stójce. Kolejne na stójce. Na, kolejna. Dobra. Kolejna na stójce. Właśnie. Zaczynamy!
A to się już nagrywa.
No. <laughs> No idź. Cześć Dominika. <laughs> Nie, nie podnoś. <laughs> No. Za... Nie.
Dobra, to dajcie mi piętnaście minut. Dominika, daj, dajcie mi piętnaście minut i niech Nauris nie włącza kosiarki, bo tu słychać. Daj mi piętnaście minut i niech Nauris nie włącza kosiarki. Okej? Dobra.